Witam serdecznie we vlogu, nie wiem którym, bo mam jeszcze dwa nagrane, muszę zmontować, a nie mam czasu. No, nawozy, no dwa nowe nabytki w akcji. Tutaj Renia nasza 620 RX i Promar. Nie wiem jaki. To jest dokładnie model, o tu macie elegancko książeczkę. Sobie włożę, o. Promar. Siejemy superfosfat. Cyk, ja to mi się tak podoba tutaj ten. No to całe jest genialnie zrobione, na te lata to już w ogóle. Dobra, jadymy, bo to nie ma co. Tu taką mniejszą łączkę na Jankach atakuję. Dobra. Tu trochę teraz już widzę, że za blisko jadę, ale jeden przejazd tak cyknę. Tutaj słaba trawa, to słabo widać przejazdy, gdzie się jeździ. Miałem przetestować nawigator polowy na telefon, ale to nie chce mi się z tym bawić teraz, czasu nie mam. No teraz to w ogóle źle jadę. Ajajaj. Dobra, to się przy następnym troszkę więcej się tu sypnie, to siejemy ilość 150 kg na hektar. Wedle tabeli rozsiewacza już 5 hektarów posypałem, starszy jeden, czyli git jest. Kuźwa, znowu chyba za blisko jadę. Dobra, tam, rura! 12 na godzinę tabela pokazuje, żeby jeździć, to tak jeżdżę koło tego. Nie no, tak jak teraz jadę, to jest git w porównaniu do poprzedniego przejazdu. Na 12 metrów ustawiliśmy, nie, na 15. Ale takich obrotów nie mam dużych jakoś, to się to luks będzie. Hydraulicznie ten, bajeczka, nigdy. A tu co, kurwa, o, nie zebrał siana, leży. Dobry agent. Nic tu nie widać, jak się jeździ, nie? Dlatego wolę jeździć bliżej niż omijaków narobić. No, taka mniejsza łączka, tam pszenżyto nasze piękne. No, po prostu rewelacja jak na razie. Tu wam zdjęcie wkleję, bo na kamerze to tak nie odda. Ale zrobiłem zdjęcie, elegancko to wygląda. Też tu trzeba będzie nawozu sypnąć. No, tu ogółem dwa razy już sobie objechałem wcześniej. Znaczy wcześniej, no przed włączeniem nagrywania, żeby teraz już mieć tak o elegancko. O, teraz widzę ślad, ale burżuazja. Muszę patrzeć za każdym razem, jak otwieram, bo jak mocniej pchnę dźwignię, to jest pływający ten i mi go zamyka. Przewód jakbym przełożył, to by było lepiej, bo bym miał otwieranie w tom, a zamykanie w tom. Ale już teraz się przyzwyczaiłem, tak to. No. No, to już 500 kilo wysiałem, tu jest kolejne 500 zasypane. O, i tu już troszkę widać ślady, to tu już mi się podoba taka robota.
No, tak to można siać już. A, tu to mała łączka, chwila, moment i posiane. Wam powiem. Tam to miałem tą wielką taką, co z włókowania. Co tak uderza? Co z włókowania był ten blok, to tam to się elegancko siało. Dzida przez środek. Po całej długości. Cyk, wuch. Kuźwa, to już po robocie tutaj. Mogłem od początku puścić tego. Nagrywa się, nagrywa się. Mogłem od początku zacząć nagrywać. No mówię wam, w tym roku to tyle jest tych akcji takich. Teraz z tą renóweczką można byłoby fajnie ponagrywać. Tylko że no ja wszystko robię w polu, nie tata. No i nie ma jak nagrywać. Ewentualnie drona od Kubusia bym pożyczył. Ale tak jak nawozy siać i dronem nagrywać, to nie wyszłoby to ani jedno, ani drugie, no nie oszukujmy się. No, w ogóle to pierwszy rok sieję nawozy. Znaczy kiedyś siałem 30 z lejkiem, ale to tak tam posiałem może z 3 hektary wtedy. A teraz tak już na poważnie, bo wszystko ja sieję, to... O, proszę bardzo. Większa ta łąka myślałem, że jest. Szczerze mówiąc, jak się wszystko na niej robi, ale jak się nawozy sieje, to taka malutka. Tutaj już chyba w sumie tak posiane było, ale nie zaszkodzi. Kurde, totalnie nie wiem co mówić, jakoś tak... O, tu drzewa były, wycięli nam drzewa, mi to się podoba jeszcze tam. Chlups. Drzewa powycinali. Tu mu mogę puścić trochę, bo tutaj chyba nie dojechałem. Wcześniej, jak objeżdżałem dookoła. Tu chyba kuźwa za daleko wjechałem, jak patrzę na ślad. Tu jest git. Tutaj. No nie widać śladów. Dobra, raz przejadę tutaj to, bo wydaje mi się, że tutaj zrobiłem za duży... Tu widzę ślad i tu widzę, a tu żadnego nie widzę. Może po prostu jest w drugą stronę ślad i nie widać go dlatego, no ale to powinienem go chociaż trochę widzieć.
Dobra, szybciej przejedziemy. O, albo na mniejszych obrotach, ale z taką samą prędkością. Dobra, jechałem tu. Teraz zamykamy interes, bo tu jechałem. O, teraz widzę ślad, kuźwa. Jednak chyba trzeba będzie ten nawigator polowy przetestować. Dobra, co tu? Takie krótsze w tym teraz będą vlogi tutaj z tego. Jakoś mówię, z tego gadać mi się. Zapomniałem, jak to się gada. O, tak się presentation. Zestaw brudna już jest, bo to trzeba dokupić do niej tutaj poszerzenia i tutaj poszerzenia, bo to no wali te błoto oporowo. No tak się presentation. O. Kurwa. Dobra, trzeba wyłączyć, niech nie mieli tamtego nawozu. Tu mam plandekę do niego, w razie czego. Trzeba, gumki jeszcze do niej podawali. I trzeba ją będzie przymocować tak na stałe. W sensie, żeby można było ją zdejmować tymi gumkami i zapinać. No a tu ogólnie obroty wałka mam ustawione. Sobie zmieniłem w komputerku. Dobra, koguty załączamy. I jedziemy na następną łąkę. No ale tu dość szybka akcja była z tym nawozem, wam powiem. Zobaczymy, jak to urośnie, bo to pierwsze moje sianie nawozu. Tam co siałem te 5 hektarów, to byłem pewny, że będzie dobrze, bo widziałem ślady, a tutaj śladów nie widać. Zbijamy półbieg. No pszenżyto rewelacja, no. Też muszę, kurwa, puszkę jakiś chuj rzucił. Ten. Trzeba będzie, no. Sam myśliwe chyba tymi samochodami tu jeździli. Trzeba będzie jak to też tu nawozu sypnąć. Później jakaś odżywka pójdzie jak zwykle. Standardzik. Kukurydzki jeszcze trochę odstaje. W tym roku to tu była ta kukurydza, nie wiem, jak mam zdjęcie, to wam wrzucę tutaj. Pokładła się kukurydza w kwietniu, maju, w lato jakoś, w lato, no. W wakacje na pewno. Pokładła się i wstała, ale puściła drugi, trzeci korzeń i kukurydza wyglądała o tak. Rosła tak. I to, co tu się zakorzeniło, to sieczkarnia nie zebrała. Jeszcze byłoby więcej kukurydzy, jakby to tak się nie ten. Ale no, jest jak jest. Ile pokazuje na 9, dobrze jest.
Opa, opa. No jak na razie jestem zadowolony z Promara. Normę trzyma, tak mi się wydaje, bo 150 kilo ustawione było. Kurwa, tu te gałęzie to 150 kilo, czy tam 132. Kurwa. 132 kilo. No i pół tony poszło na... Tam 4,5 jest, czy niecałe 5. No jakoś niecałe 5, 4 i coś. No. Wychodzi ponad 100 kilo na hektar. Czyli git. Bo chcieliśmy 100 kilo, ale takiego ustawienia dokładnie nie było. W sumie nie wiem, po co bieg zmieniałem, bo i tak tu nie będę jakaś... Zaraz znowu błota mi naleci do tego. A, to. O, szyba niedomknięta była. Na Jankach jesteśmy, nie wiem, czy mówiłem. Dobra, zlatujemy tutaj. Cyk, fuch. Tu też ładne. Tu nie wiem, co to jest nawet. Nie wiem, co to za zboże tu rośnie. Ale też ładne, podoba się dla mnie. To nie nasze, ale ładne nawet. Tylko takie, nie, tu jest takie żółte, a tam to luk zielone. Tu obszarnika porane. Kurde, się zastanawiam, co mogę gadać. A, no renóweczka już trochę przetestowana. Nie wiem, czy mówiłem w vlogu z włókowania, co było w niej robione. No to była, no o rozblokowywaniu skrzyni to na pewno mówiłem. Uszczelniacz na wyjściu hydraulicznym jednym był, zrobiliśmy z tatą. Jeszcze będziemy musieli zrobić z tatą uszczelniacz na pompie paliwowej, bo pocieka delikatnie paliwko. Jak włókowałem, to mi rezerwa się zapalała, chociaż pół zbiornika było. To też już myślałem, ale to chyba jakiś błąd komputera, bo teraz wszystko jest luks. Jak sobie postał, się zresetowała. No i teraz, no i na razie żadnych wad nie widzę, no jeszcze trzeba będzie pomalować pod akumulatorem, bo poprzedni akumulator tam się rozlał u właściciela. Ale tutaj trochę się nie urodziło zboże. Z brzega takie ładne, a tutaj już takie... No ale tu bardzo możliwe, że tu woda stała. Tu zawsze w sumie tak jest. A nie, tu jest... Tu tak jak jest to słabe, to było później siane, bo tu łąka była, dobra. Ale kafelki eleganckie, różowe wywalili.
No eleganckie. No tutaj to łąka była i później siane, ale i tak to tak porosło, jakby chciało, a nie mogło. Dobra, to też problem, tutaj jeszcze nie ma takiej tragedii, ale jak są większe rowki, to kuźwa się nie mieści tył i buja go wozi po bokach, bo dupa się mu nie mieści w śladach. Szersza jest dużo z tyłu. No tutaj to mu się nie urodziło. O, założyliśmy, tata założył taką o, teraz na ten czas. Co się wchodzi i wychodzi tak jak do nawozów, czy do gnoju teraz będziemy wozić. No to no założyliśmy tą, żeby nie brudzić podłogi. Na lato pewnie to wyjmę, bo tak jak na vlogu z włókowania pewnie widzieliście, czy... No chyba było, no będzie widać raczej, że gumiaki tu sobie odstawiałem i ten... I w skarpetkach, o ja na kierunku cały czas jadę. Te pikanie tych kierunków to słychać kuźwa, ale jak ciągnik zgaszony. We wszystkich tak jest. Nie, w Fendzie 930 jak jeździłem u Kuby, to tam akurat słychać. A tutaj ta droga. Tutaj to w ogóle jest, można powiedzieć, groźna dzielnica. Tu wszystko i dziki, nie dziki. W ogóle wilki podobno tu u nas w lesie teraz są. Kurwa, ta droga to ja nie wiem, jak co oni tu zrobili. To rów! Kurwa, kto tu wjedzie, to pomyśli, że to rowem jedzie. Bez jajec. No i tu śmieci wywalają wszystko, tam żurawie. Styrta obornika, obszarnika podbielskiego. A za torami, kurwa, za torami dużo wyżej jest. O i tu już się nie mieszczę, już mnie... Już pąki są na drzewach. Elegancko. O, tam oborniczek mój, co woziłem. Vlog był. To już pewnie niektórzy poznają tereny. Tutaj ta trawa to żółta. Dostanie nawozu to może ruszy. Kuźwa, no nie wiem co gadać. A chciałbym trochę dłuższy ten vlog nagrać. Czy coś o tej Renówce? No tu ten, no. <laughs> O rozsiewaczu mówiłem. O Renówce też w sumie mówiłem. A, no to w Renówce chcę zrobić też jeszcze oświetlenie full LED, bo te to się nie nadają, te lampy oryginalne. Stroboskopy to mówiłem też, mam do założenia.
Dobra. No tu włóką ściągnąłem gałęzie w jedno miejsce, nie wyciągnąłem. Tak po nocy to trochę inaczej. O, a tu wcale kurwa kretowi nie zrobiłem. Trzeba kołem przejechać. Żeby nie było. No ale tak to jest po nocy. Tu, a nie, ja tu po nocy robiłem, ale nie chciałem specjalnie tu podjeżdżać, bo się nie wiedziałem, czy tu zaraz nie zawadzę czegoś. Dobra, będzie, że nowe się zrobiły. Wiesz, tak tu co to tata, to tu nie będzie na tej łące. Pewnie do czasu sianokosów. Już jak trzeba będzie belować i grabić. To wtedy to na dwa atakujemy. W tym roku renóweczka będzie w tym. W belarce pewnie będzie pomarańczowy zestaw. Jeszcze nie wiem trochę, czy bo jest poziomie rozsiewacz, wydaje mi się, że nie trzeba będzie go delikatnie pochylić. Ale śrubę trzeba będzie mniejszą założyć. Dobra, jak już tu dojechaliśmy, to wałeczek trzeba... O. I trzeba tu... No i tu kawałek się przejadę, ponagrywam. Ale tu strasznie widać, jak włóką było robione, bo mokro. Twoja trawa taka słaba, mokro, a trawa taka słaba, no niestety. Ta trawa to już tu ma z 20 lat może. Kurwa, za blisko chyba jadę trochę. Dobra, dla sołtysa jak trochę sypnę, to się nic nie stanie. O, teraz luks jadę. No widać, że ta trawa po prostu już jest stara, no i to nic nie poradzi, a wyorywać to też się nie opłaca. Bo tu właśnie jest mokro, jak wyorzemy, to zaraz znów będzie ten. Kurwa, że tu o kurwa. Myślałem, że tu za w gnój wbije, to by była akcja, nie? Widać, który gnój później przywieziony. Dobra, i lecimy. A, tu dalej trzeba, bo to... Tu też, no ładne tu zboża na tych Jankach, te oziminy wam powiem. O, tam moją wioskę piękną widać w oddali stąd. Kurwa, jeszcze powinienem trochę tą odciąg jeden skręcić. Bo trochę go buja na boki. Trzeba gałęzie powycinać, bo to jeszcze polmotem to jeszcze jako tako tu się wjeżdżało, chociaż polmotem nie było potrzeby. Bo 60 się, 30 nawozy, 60 koszenie, grabienie, to polmotem to tu się nie wjeżdżało pod gałęzie. Ale na ten rok jak polmot idzie do zgrabiarki i możliwe, że będzie kosiarka do Reni, ale to mało prawdopodobne w tym sezonie. Ale jest taka szansa, mała, ale jest. No to trzeba te gałęzie wszystkie wylikwidować, bo to No tam zdecydowanie za blisko jechałem wtedy. Teraz widzę, jak on rzuca, to... No, za wolno jeżdżę. Ale tu kurwa takie kolejny, że tu szybciej jechać to... Ja dziękuję. Chociaż już ten fotel pneumatyczny jest, to inaczej. Ale jeszcze... To jest RX, a nie RZ niestety, ale ja się cieszę, że jest. No bo w RZ-cie mamy rewers elektrohydrauliczny, no i kabinę amortyzowaną. I to jest różnica już. Nie ma co mówić, że nie. Boję się, ale nie, to raczej się tak nie powinno stać, bo jechałem, to pomału jechałem, ale tak te błoto rzuca, trzeba te błotniki pokupować. Tak rzuca te błoto, że się bałem, że mi zatka go zaraz, nie? Jak to błoto się tam trafi pod ten, do dziury. Ale nie powinno go zatkać, a bo ja dwójką kurwa jeżdżę, półbiegiem, dlatego to tak. No. Nie wiem, czy teraz za daleko nie jadę. Nie, dobrze, jadę, bo tam przecież wjechałem w środek styrty gnoju. No, tu i trochę gnoju pospadało. Po drodze jak woziłem, to się nawiozło przy okazji. Po trochu ubywa. Kurwa, tu... Ajajaj. Tu tak ściągnąłem tyle włóką i za szybko podniosłem. No tak samo. Kurwa, po nocy to nie robota jednak. Ale się uparłem, że zrobię ten. Dobra, to tam nie przeszkadza, kosiarka przetrawi. Kurde, ale co to do tej suchej trawy tak naurywało? To nie przeszkadza. Ja myślałem, że to gnój. Ale ta sucha trawa ją powyrywało. Czyli w sumie jedno z głównych zadań włóki. Dobra, ja to już nie wiem, co tu gadać. Starczy tego vloga. Także żegnam wszystkich. Lajkujcie tam, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym vlogu dla jego. Siemano!